Obowiązkowym elementem treningu wyskoku jest mobilizacja biodra. Tutaj możesz zobaczyć jedno z wielu ćwiczeń, którym się posłużyłem. A gdy już poczułem się dobrze rozgrzany, to pozbyłem się bluzy oczywiście w swój skocznościowy sposób. Tym samym pozbyłem się zbędnego balastu przed rozpoczęciem ćwiczeń plyometrycznych. Na sam początek jednak, aby zobaczyć, w którym miejscu jestem, sprawdziłem, ile skaczę z rozbiegu oraz jak wygląda mój wyskok dosiężny. O tym, ile udało mi się wyskoczyć, przeczytasz w opisie pod tym postem. Po sprawdzeniu tych wszystkich parametrów przeszedłem do ćwiczenia plyometrycznego, jakim jest Death Drop z boksa. Jak możesz zauważyć, lądowanie wykonałem w splicie, aby nieco inaczej zaangażować mięśnie podczas fazy lądowania. Kolejno przeszedłem do wersji, gdzie podczas zeskoku wybijam się i ląduję także w pozycji w splicie. Ta forma zeskoku i wyskoku świetnie sprawdzi się w wielu dyscyplinach sportowych. Tutaj z kolei celowo idąc kolanem maksymalnie do przodu pracuję nad wzmocnieniem mięśnia biodrowo-lędźwiowego oraz stawu kolanowego. Na sam koniec wzmocniłem nogę ćwiczeniem izometrycznym na mięsień czworogłowy uda, tak aby zabezpieczyć kolano przed przeciążeniami. Oczywiście wykonałem więcej ćwiczeń na treningu, więc jest to tylko fragment tego, co dzisiaj zrobiłem. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka i chcesz poprawić swój wyskok oraz parametry sportowe, a także programować własne treningi, to koniecznie musisz wpaść na mój warsztat, na którym pokażę Ci, jak wytrenowałem prawie 120 cm wyskoku.